Siema, siema, jestem SharniX. Dzisiaj gramy w Top Model. <laughs> Drugi raz, bo był fail. Dzisiaj ze mną jest
Dawid, uuu.
XD, ługu, bugu. Lecimy.
Mój kanał Pilonek, subskrybujcie. Jeszcze nie ma żadnego filmu, ale będzie.
No to możecie wbijać. Mhm.
Jezus, to już się rozpoczęło.
No, ktoś mnie ogląda w ogóle. Co jest grane? Okej, o Jezus. Ale Szumik, ale ma pięknego skina. Proszę. Ale wy macie ładne skiny, Jezus. Kurde, najmniej mi się podoba Mixer, niestety twój. Potem mi się najmniej podoba, kurde. Wy macie ładnego skina. No niestety. Przepraszam. I potem... Kurde, te dwa są ładne, ja nie mogę. Czekaj, ja sobie naładuję ulta, okej. Naładujesz sobie ulta, okej. Lecimy. Bum, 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 bum. Unikajcie. Ło! No i no. Dobra, lecimy do następnego top modela. Dobra, jesteśmy już po przerwie. Następny top model, kolejna runda. Myślę, że chyba zmienili już skiny. O, Mixer ma skina. O Jezus, ale wy macie tylko skiny. Oj. <laughs> Nie wiem, najmniej od razu mówię, najmniej mi się Nocha podoba. Skin. Nie, umrę! <laughs> Ja umarłem prawie. Więc najmniej mi się podoba Nocha. Znaczy Noska. Potem... Ty masz bardzo ładnego skina. Potem chyba Szumiego. No i teraz macie unikać. Unikajcie. Dobra, uniki, uniki, uniki. Teraz idę do ciebie. Uniki, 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 uniki. Zaraz ciebie sam trafię. Ej, ciekawe, czy mi wybuchnie. Dobra. Ej, jesteście na równi. Lecimy do następnego top modelu, tylko im napiszę. Dobra, jesteśmy w ostatniej gierce. Zobaczymy, kto jakie skiny wziął. O, dobra, ale ty masz ładnego skina. To jest ten, jeden z moich ulubionych. No ja go nawet mam. To jest mój jedyny skin, dlatego go kupiłem.
Dobra.
Okej.
Zabieraj Sharnixowi.
Dobra. No i ja nie mogę. Chyba wezmę, nie wiem. Leona mi się nie podoba zbytnio, ale ten Donani tak średnio mi pasuje. Potem najmniej mi się podoba Leona. Potem chyba Nocha. Oj, niestety przegrałeś, Szumi, bo wygrałeś, Mikser. Możesz mnie zabić, jak chcesz.
Mogę cię zabić?
No. <laughs> Dobra, to tyle z tego materiału. Myślę, że się podoba.